Słuchajcie, pytaliście nas w D M-ach, dlaczego nie ma live'a, dlaczego przed tym meczem tak ważnym Polska-Szwecja nie robimy niczego na food trucku. Otóż dlatego, że nasz sponsor i także sponsor reprezentacji Polski, firma S T S, zaprosiła nas na ten historyczny mecz, więc nie mogliśmy sobie odmówić tej przyjemności. Tak zdąż-, zdążyliśmy na ten mecz na za pięć dwunasta, nawet na pięć po dwunastej, szczerze powiedziawszy.
Tak, troszeczkę przemo- przemokliśmy, ale to był taki fajny experience, wiesz, dawno nie byłem na meczu jako kibic, a mogłem się fajnie poczuć, chłonąć tą atmosferkę stadionu Śląskiego.
Forsowaliśmy bramę.
Tak, dziękujemy S T S-owi za to, że nas zaprosił. Zresztą pamiętajcie, że na hasło Foot Truck możecie założyć konto, dostaniecie trzydzieści złotych bonusu. Ten bonus łączy, łączy się oczywiście z bonusem powitalnym, gdzie macie tysiąc dwieście złotych i zakładem bez ryzyka, więc serdecznie Was zapraszamy.
Wszystko w opisie, w linku, możecie sobie poczytać.
O meczu.
O meczu i też jeszcze powiem jedną rzecz, no bo po meczu dzieją się ważniejsze rzeczy i dlatego między innymi pojechaliśmy do Chorzowa czy do Katowic, żeby zobaczyć, co w trawie piszczy i żeby jakieś historie, smaczki dla Was wyciągnąć.
Jako rodzina Wojtka Szczęsnego udało nam się wejść do hotelu, porozmawiać z kilkoma piłkarzami, między innymi też z kapitanem. Zasięgnęliśmy języka. No generalnie wiadomo, atmosfera była bardzo pozytywna, bo niewątpliwie jest to duży sukces, za co też trzeba pochwalić Czesława Michniewicza. Od początku gdzieś zdawaliśmy sobie sprawę, mówiliśmy zresztą to tutaj na naszych nagraniach food truckowych, że Czesław Michniewicz jest idealnym zadaniowcem pod kątem takich meczów jak te baraże. No i cóż, z zadania się wywiązał. Mecz może nie był przepiękny, ale wcześniej też mówiliśmy, że byleby to przepchnąć nawet kolanem, a tutaj nawet to było się bez nerwówki.
Otóż to.
Wiadomo, że Szwedzi mieli swoje sytuacje. Rozmawialiśmy też dzisiaj z jednym poważnym sędzią międzynarodowym, który mówił, że tak naprawdę na śniadaniu przypadkiem, że powinna być czerwona kartka dla Jacka Góralskiego w pierwszej połowie i ten mecz mógłby się wówczas zupełnie inaczej potoczyć.
Na śniadaniu spotkaliśmy zupełnie przypadkowo. Ale też to był sędzia, który sędziował nam pewien mecz na Euro i tam też popełnił błąd na naszą niekorzyść, więc być może coś tam chciał wyrównać.
No tak, tak, tak. Wszystko się wyrównało.
Oczywiście to taka niewinna sugestia. Natomiast kilka wątków ciekawych się wykluwa po tym meczu.
Mhm.
Jednym z nich na pewno jest Sebastian Szymański, bo o nim też mieliśmy okazję rozmawiać i z Robertem Lewandowskim, i z Wojtkiem Szczęsnym, którzy no, nie mogli sobie przetłumaczyć tego, z jakich powodów aż tak głęboko do szafy schował go Paulo Sousa, bo Robert Lewandowski był absolutnie pod wrażeniem tego, jak Sebastian Szymański wczoraj wyglądał.
Mhm.
Bo po pierwsze, oprócz tego, że Sebastian Szymański jest świetnym piłkarzem, jeśli chodzi o potencjał techniczny, to wiemy. Natomiast przydają się też jak tego, jego cechy, takie powiedziałbym inne, wolicjonalne, wolicjonalne, może nawet zadziora, spryciarz, trochę cwaniula.
Z zadziorą na boisku. Jakość piłkarska?
Tak jest. I też Robert Lewandowski mówi, kurczę, jest osiemdziesiąta minuta, ja biegnę do presu, myślę, że Sebek może być zmęczony, a on mi cały czas tu sprintuje. I mówi, naprawdę wyglądał super i dzięki temu też i Robert Lewandowski czuł się bardziej komfortowo na boisku, więc myślę, że Sebastian Szymański jest jednym z największych wygranych tego zgrupowania, też z jednego jeszcze powodu.
Mhm.
Sebastian Szymański, i to też wiemy z dobrych źródeł, przyjechał na to zgrupowanie absolutnie rozstrojony psychicznie, jeśli chodzi o sprawy takie, powiedziałbym, mentalne. Wiadomo, z czego to wynika i też tak się na pierwszych treningach prezentował.
Mhm.
A mimo to Czesław Michniewicz budował tego chłopaka I wygrał absolutnie sobie nowego piłkarza dla tej, dla tej swojej kadry.
Ja myślę, że to był najlepszy psycholog tak naprawdę dla Sebastiana Szymańskiego. Właśnie to zgrupowanie, ten mecz ze Szwecją, bo pamiętam, jak rozmawialiśmy z piłkarzami na początku, to o czym wspomniałeś, że wyglądał na takiego bardzo przybitego człowieka.
Tak.
Wydaje mi się, że teraz wróci jako zupełnie inna osoba. Też jestem ciekaw, czy może ten mecz mu pomoże w tym transferze, który może się wydarzyć za kilka dni, ale z pewnością Sebastian Szymański to jest zawodnik odzyskany dla tej reprezentacji. Jest to zawodnik bardzo potrzebny tej kadrze. Wydaje mi się, że w tym systemie, którym chce grać Czesław Michniewicz, to jest bardzo ważne ogniwo, które może operować obok Piotra Zielińskiego. To też jest pewien paradoks, że mieliśmy tak naprawdę tylko dwóch lewonożnych zawodników w tej drużynie. Żaden z nich de facto nie grał na lewej stronie boiska, ale tak, tak jak mówisz, Sebastian Szymański to jest absolutnie wygrany.
Mówiliśmy też o tym, że Czesław Michniewicz na pewno kupi sobie piłkarzy swoim poczuciem humoru, swoim sposobem interakcji, swoją szyderką szatniową. No i też mamy, tak, jest...
Jest piękna scenka, jest piękna scenka.
<laughs>
Oczywiście my jej nie mamy nagranej, ale możemy wam opowiedzieć. Mianowicie to była analiza meczu ze Szkocją.
Analiza po meczu ze Szkocją, e, tak jest. I Czesław Michniewicz w właściwy sobie sposób dość dynamicznie, szybko opowiada, kto popełnił jaki błąd i mówi: tutaj Janek Bednarek, no musisz się zachować lepiej, musisz doskoczyć, wiesz, ułatwiasz, utrudniasz sobie pewne zachowania. I ktoś mówi: trenerze, ale to jest Krystian Bielik. No Krystian, ty widzisz, fantastycznie się zachowałeś, wszystko robisz super. No i tam generalnie już było, byli wszyscy poskładani, bo to jest ten element sytuacyjnego żartu, który może teraz nie brzmi tak super, ale w grupie to, to po prostu jest coś takiego, że, że klika i piłkarze absolutnie to, to kupują. I co najważniejsze, ta starszyzna, która jest bardzo wymagająca, wiemy jak wymagającym piłkarzem wobec trenerów jest choćby Grzegorz Krychowiak, bardzo docenia to, że Czesław Michniewicz po pierwsze, powiedziałbym w cudzysłowie, nie gwiazdorzy, nie gra szefa, tak jest, natomiast słucha piłkarzy, natomiast też był bardzo chwalony za to, jak przygotował stałe fragmenty gry.
Mhm. Nie udaje kogoś, kim nie jest. Słucha piłkarzy.
Tego czasu było bardzo niewiele, a piłkarze dzień przed meczem już czuli, że akurat to jest bardzo dobrze ogarnięte i tutaj też musimy pochwalić Sebastiana Szymańskiego, jakość tych rzutek ze stojącej piłki wczoraj z rzutów rożnych, wysoka klasa.
Naprawdę. W drugiej połowie te dwa dośrodkowania z rzutów rożnych były zagrane w punkt. No, Czesław Michniewicz jest takim gościem, który potrafi jednym zdaniem rozbroić napiętą atmosferę. Wiedzieliśmy, że to będzie element świeżości dla wielu zawodników, którzy nie mieli z nim do czynienia. To może być coś nowego, coś e, świeżego i rzeczywiście trener Michniewicz A jest pracoholikiem, to na pewno też e, zawsze może się podobać i imponuje piłkarzom. E, Dwa, że świetnie czuje atmosferę szatni i, i, i potrafi dotrzeć do, do głów piłkarzy. I tutaj właśnie już nie wiem, co powiedzieć, zrobiłem.
A ja Ci powiem, że trzy i dorzucę kamyczek do ogródka niestety. Poszedł jednak o krok, o krok za daleko, mam wrażenie, w tej wypowiedzi dla, dla Hejt Parku w kanale sportowym. Ta, ta rozmowa z Jackiem Kurowskim, pewnie wiecie, co się działo, możecie sobie to odnaleźć w mediach społecznościowych. Ja to bardzo dobrze rozumiem, bo to są emocje, masz do kogoś negatywne odczucie, wiesz, że ktoś cię, że tak powiem, niesłusznie osądził, czy coś w tym stylu, możesz mu się odwinąć, ale później już personalne wycieczki, wulgaryzmy.
To już było, to już było niesmaczne, to już granica została prze, przekroczona, ale mi się wydaje, że też trener Michniewicz dzisiaj inaczej na to patrzy.
Dla mnie to było, dla mnie to było za daleko.
Mam nadzieję, że uda nam się go zaprosić niedługo do Foot Trucka. Być może będziemy mogli o tym też sobie porozmawiać.
Porozmawiać, tak. Jeśli chodzi generalnie o ten mecz i o całą tę historię związaną z tym, że Czesław Michniewicz jest człowiekiem przygotowanym na różne warianty. Pozycja Jacka Góralskiego, być może jego występ w pierwszym składzie był zaskoczeniem, natomiast od razu były instrukcje dla Jacka Góralskiego. Dostaniesz żółtą kartkę, za dwie minuty schodzisz z boiska. I rzeczywiście tak się w zasadzie stało. Ta kartka była chyba w trzydziestej ósmej minucie, coś takiego. Już Jacek Góralski na drugą połowę nie wyszedł, więc to był też plan poniekąd Czesława Michniewicza. Też Grzegorza Krychowiaka uczulał na to, że, że jeśli dobrze wystąpi w meczu ze Szkocją, jeśli zagra więcej niż czterdzieści pięć minut, to będzie znaczyło, że ten występ jest ok w oczach selekcjonera.
Tak, i że pomyśli o nim w kontekście meczu ze Szwecją, ale jeżeli zagrałby czterdzieści pięć minut i zjechał do bazy, to znaczy, że nie był z niego zadowolony.
Tak jest. To wiedz, że jesteś skasowany.
Jacek Góralski paradoksalnie dobrze wyglądał w tej pierwszej połowie. Mi się osobiście bardzo podobał. Też jeżeli chodzi o reprezentację Szwecji, tak z trybun patrząc na to spotkanie, bardzo dużą jakość w każdym kontakcie z piłką miał Isak. To jest niewątpliwie piłkarz przez duże P. Ja też mam zawsze negatywne konotacje z Christopherem Olsonem, bo on mi się kojarzy, kojarzy wyłącznie negatywnie. Raz z meczem na Euro dwadzieścia jeden, dwa z naszym spotkaniem na tym Euro ostatnim za kadencji Paulo Sousy. Też widziałem po nim, że to jest taki piłkarz, który jak dostanie właśnie futbolówkę, to nawet w tłoku na małej przestrzeni szuka zawsze takiego podania otwierającego, chce przyspieszyć grę, zagrać do przodu i mi się też w tym spotkaniu bardzo podobał. Zresztą to jest kolega i Wojtka Szczęsnego z Arsenalu, i Grzegorza Krychowiaka z Krasnodaru.
Tak, rzeczywiście, jeśli chodzi o Aleksandra Isaka, to była taka postać jaśniejsza, jeśli chodzi o ten mecz w kontekście Szwedów i też Wojtek Szczęsny robił maślane oczka, jak o nim mówi, mówi, widziałem w niektórych ruchach tam Thierry'ego Henry'ego, a wiemy, jaki stosunek do niego ma i Wojtek Szczęsny, i Robert Lewandowski, dla którego to był wielki idol i mówi tak, no widziałbym go w Juventusie.
Oj, mówił, wow, przydałby się w Juventusie. Mhm. Tak, tak, tak.
Nawet jeśli jest po tym słabym sezonie, to będzie tańszy do wyciągnięcia.
Że idealnie z Vlahoviciem mógłby się uzupełniać w tym duecie.
Zakochał się w Tak, dużo takich pozytywów, bo też ten mecz był pozytywny być może nie na całej przestrzeni tego spotkania, bo też był taki moment w pierwszej połowie, miałem wrażenie, gdzie nie do końca mieliśmy kontrolę nad tym meczem, ale kto stanął na wysokości zadania, no musimy pochwalić Wojciecha Szczęsnego w foot trucku, absolutnie.
Mhm. No tak.
Nie, bo nie będę się bał tych komentarzy pod tym filmem, ale Wojtek wczoraj wielka klasa. Chyba najlepszy mecz Wojtka Szczęsnego w reprezentacji od czasów pamiętnego meczu z Niemcami na Stadionie Narodowym.
Od meczu z Niemcami. Tak, tak, tak.
Biła od niego pewność siebie od początku. Śmialiśmy się, że oprócz tego, że zanotował te dwie spektakularne interwencje i grał świetnie nogami, to nawet jak mu jedno podanie nie wyszło, to i tak w statystykach było celne, bo to był trochę kiks, ale tam chyba Matty Cash strącił piłkę głową, więc podanie, podanie celne i też
Mhm. Tak, ta, ta gra nogami mogła mi, mogła się bardzo podobać w tym spotkaniu, bo rzeczywiście no, kapitalnie dystrybuował te piłki. W ogóle to był taki mm, zabawny mecz z naszego punktu widzenia o tyle, że zawsze jesteśmy no, gdzieś tam uderzani przez kibiców za postawę Piotra Zielińskiego i Wojciecha Szczęsnego. Wojciech Szczęsny zagrał bardzo dobre spotkanie, Piotr Zieliński strzelił gola i też myślę, że mógł się fajnie poczuć w końcu, kiedy cały Stadion Śląski skandował jego nazwisko.
Jego nazwisko, choć często nas pytacie o to, jak Piotrek i otoczenie Piotrka postrzega tę całą dyskusję na jego temat, jeśli chodzi o polską opinię publiczną. I mieliśmy okazję wczoraj też spotkać ojca Piotrka i mamę Piotrka i chwilę z nimi na ten temat porozmawiać. I ojciec Piotrka był absolutnie świadomy, że gdyby nie ten gol, tak. Piotrek znów by był negatywnie oceniany za ten mecz, bo faktycznie po tej pierwszej połowie też nie był jakąś tam wyróżniającą się postacią.
Mhm.
Natomiast ja miałem taką refleksję, że w takim meczu wychodzi, kto, wychodzi to, kto trzyma ciśnienie. Ci kozacy, tacy, którzy mają już tych meczów o stawkę takich naprawdę bardzo ważnych mnóstwo za sobą, to trzymają ciśnienie. Od Roberta Lewandowskiego, zaczynając przy tym karnym, gdzie absolutnie pełna klasa i duży spokój.
Mhm. Duży spokój.
Wojciech Szczęsny, który, jak samo sobie mówi, jeśli chodzi o sposób przygotowania fizycznego i taką, takie dbanie o siebie, higienę pracy i profesjonalizm, jest być może najgorszym piłkarzem na świecie, ale jeśli chodzi o przygotowanie mentalne, to uważa, że jest w absolutnym topie. Kamil Glik, no to <laughs> człowiek już legenda, który zagrał z kontuzją i, i absolutnie szefował defensywie jak zwykle.
Szef, szef.
No i Piotrek Zieliński też w tej sytuacji się nie podpalił, bo skorzystał z błędu i jeszcze tam taki fajny zrobił taki przyruch, taki balansik przy tym strzale, zagrał po krótkim. Wielka klasa i, i, i też się bardzo cieszyłem, że, że to właśnie Piotrek tego gola strzelił. Więc lata mijają, a ci liderzy stają na wysokości zadania w tych najważniejszych meczach, nawet jeśli są na przestrzeni całego cyklu eliminacyjnego często krytykowani, bo dużo było głosów, że Grzegorz Krychowiak out, wiadomo, że Piotrek Zieliński, może bez niego możemy spróbować, może Łukasz Skorupski powinien stanąć w bramce za Wojtka Szczęsnego, a na koniec okazuje się, że
Łukasz i tak wygrał tym zgrupowaniem bluzę numer dwa i to też jest teza niepodważalna. To, co jest fajne w tej reprezentacji i to, co mi się podobało w tym meczu, to, że rzeczywiście oni nie pękli, jeżeli chodzi o to nastawienie mentalne. Nie pętała im presja absolutnie nóg, ale to też jest to pokolenie zawodników, którzy jednak już grali i na Euro, i na Mundialu.
tak jest.
Mieli już okazję otrzaskać się z tym takim ładunkiem emocjonalnym i to było widać. Emanował spokój od całej ekipy generalnie w tym meczu.
I jeszcze są głodni, i jeszcze są głodni, jeśli chodzi o tych piłkarzy, mają coś do udowodnienia, mają świadomość, że te mistrzostwa świata są dla nich ważne z tego powodu, że muszą wyjść z grupy, żeby się zapisać jeszcze mhm.
Mają coś do udowodnienia.
na kartach historii, jeśli chodzi o reprezentację Polski, że to będzie absolutnie dla nich wielka motywacja i to mnie cieszy, że to nie będą właśnie najedzone, tłuste koty, mhm. tylko jeszcze goście, którzy mają coś do udowodnienia i, i zrobią wszystko, żebyśmy mieli jeszcze trochę radości pod koniec tego roku. I ja się naprawdę bardzo cieszę, bo to był piękny wieczór wczoraj.
Piękny wieczór. Inny człowiek z naszej bandy, a więc Tymoteusz Puchacz. Widzieliśmy z trybun, że się grzał już w przerwie. Był w zasadzie w stroju meczowym. Wydawało się, że wejdzie na boisko, bo chyba miał delikatne problemy zdrowotne Bartosz Bereszyński.
Też zaczął podobno mecz z urazem, tak się dowiedzieliśmy.
Tak, i Tymek w zasadzie grzał się jak Łukasz Garguła w meczu z Finlandią przez całą drugą połowę, ale jednak tej okazji nie miała, żeby wejść na boisko.
To, to było ciekawe.
Wydawało nam się też, że kiedy już strzeliliśmy gola na jeden do zera, to rzeczywiście szanse Tymka na wejście na boisko mocno spadły.
Zdecydowanie malały, bo jednak no,
Musieliśmy się bronić i tutaj w tym aspekcie Bartek Bereszyński Jest pewnie nieco lepszy.
Zdecydowanie i tak na pewno uważa Czesław Michniewicz, bo widzieliśmy w przerwie, że przygotowuje się do wejścia Grzesiek Krychowiak i yy, Tymoteusz Puchacz tak, założył już ochraniacze, getry piłkarskie, spodenki meczowe, więc wszystko wskazuje na to, że za chwilę wejdzie.
Ma większe doświadczenie. Razem z nim jeszcze Michał Helik też był widać na takim stand-by'u.
Michał Helik, ale jeszcze był, wiesz, w tych, na stand-by'u, ale był jeszcze w dresie tym treningowym, rozgrzewkowym, to mówię, no tam może po prostu musi być czujny, jeśli na przykład Kamil Glik musiałby zejść, prawda?
Tak, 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 tak. Mhm.
No bo to było być może prawdopodobne od drugiej minuty tego spotkania.
Mhm.
Natomiast Czesław Michniewicz widziałem, że co i rusz kontaktował się z Bartkiem Bereszyńskim, pytał, zmiana, okej, on mu pokazywał okej, więc jeszcze Tymek zostawał tam w blokach, ale myślę, że, że on też to dobrze na, na koniec zniósł, chociaż nie jest wygranym tego zgrupowania. To jest ważną postacią w kontekście eliminacji, bo zagrał przecież mnóstwo meczów, jeszcze za kadencji Paulo Sousa.
Mhm. Jasne.
To co? Finiszujemy, tak?
Finiszujemy chyba, no.
Finiszujemy. Bądźcie czujni, bo na Foot Trucka niedługo też wiadą odcinki takie zaległe z Turcji. Mamy bardzo ciekawe rozmowy z Jakubem Szumskim i z Arvydasem Novikowasem.
Będzie dużo ciekawego kontentu, zwłaszcza myślę tutaj o rozmowie z Kubą Szumskim, o Marku Papszunie.
Tak, troszkę inne światło.
Takie treści wcześniej, które nie były publikowane, mam wrażenie.
Troszkę inne światło na postać Marka Papszuna i też niezwykle, taka powiedziałbym, makabryczna historia związana z tym, jakie podejście do niektórych spraw w Turcji mają autochtoni, że się tak wyrażę.
A nie jest to łatwe miejsce też do życia. Erzurum, o czym się przekonaliśmy, no to nie jest taka Turcja z pocztówek, z naszych wyobrażeń, że jest ciepło, słoneczko, plaża, to jest takie tureckie Zakopane i tam rzeczywiście no, nie jest łatwo o, o fajny lifestyle.
No, ale nie będziemy się dołować, bo jesteśmy w doskonałych humorach.
Dokładnie.
Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnych odcinkach Foot Trucka.